Czy kiedykolwiek poczułeś się samotny, mimo że otaczali cię ludzie? Ptaki Tarjei Vesaasa to książka, która pozwala głęboko zajrzeć w ludzką psychikę i zrozumieć, jak cienka jest granica między byciem a istnieć. Mattis, prosty mężczyzna w małej norweskiej wiosce, prowadzi życie pełne samotności i milczenia. Ale wśród codzienności znajduje coś, czego szuka: więź z Marią, kobietą, która staje się dla niego jedyną nadzieją. Vesaas w swojej powieści używa ptaków jako symbolu wolności, ucieczki, ale i tęsknoty. To opowieść o poszukiwaniach siebie, o więziach, które kształtują naszą tożsamość i o świecie, który nie zawsze nas rozumie. Jeśli szukasz książki, która zmusi cię do refleksji o tym, kim jesteśmy i jak blisko siebie potrafimy żyć, Ptaki Vesaasa to lektura, której nie możesz przegapić. Koniec.